I'm sorry. I trusted Simmons. I should have been able to see through his lies. This is all my fault.
Just following orders, right? Thought you're doing the right thing. Find the vaccine, save the world and all that.
O, wąż.
Okej, ta wstawka nie była zbyt długa.
What the hell just happened?
No.
Ugh, of course.
Ale witamy wszystkich bardzo serdecznie w ostatnim odcinku z Resident Evil 6.
They took our weapons.
Wąż tam jest.
Jak mamy go zdjąć?
Czekaj, o! To coś było.
Z tej strony KUKI125.
A z tej strony doktor Rewelka. Weapons.
No właśnie próbuję tam wejść, już chyba wiem jak. Tylko czemu się patrzy do góry? Co przecież to jest jakaś luka, widzę. Jest jakaś chyba luka, czy mi się zdaje.
Ja wiem już, jak tam wejść.
Ja już też wiem.
Martwi mnie tylko jedna rzecz.
Już tab jest do naciśnięcia. Durna kamera.
Co jest naciśnięcia?
No, kopowo.
O! Ja nie mogę! O, teraz mogę.
O.
Mogę za tobą się nacisnąć.
Broń widzę. Nowa broń będzie.
<laughs> Wąż.
Thanks.
Spacja.
Zepsuj węża.
Muszę się czołgać.
Nie zepsułeś sobie węża, lol.
Potem.
Ty mi drzwi otwórz.
Co tu jest? Jakiś mazier. O, ten, nieśmiertelny.
O, fajnie. Fajnie. To broń mi daj i otwórz drzwi.
Sherry!
I'm all right!
Proszę. O, goni cię, fajnie.
You sure?
Tak, już podniosłem broń.
Hey, break down the door! Save me from climbing through those air ducts.
No i co?
Otwórz drzwi?
Nie mogę nic.
Gdzieś musi być jakaś dźwignia.
Hey, break down the door!
No dobra, odblokowałem.
Save me from climbing through those air ducts. Not bad for a girl.
Dobra, wąż.
My turn.
No, w sumie to dobry pomysł. Idę sobie po węża.
Mamy go pokonać, rozumiem.
No tak.
Jaką mi broń dało?
Do tego to się sprowadza.
Jaką mi broń dało?
Snajperka... Nie, niedźwiedziówka. Tak.
Niedźwiedziówkę już miałem. Jakąś broń przecież dało, chyba że chodzi o to, że zwróciło broń.
Zwróciło broń.
No szkoda. O, skrzynka. Granat.
Złapał mnie! Wlazł na mnie! A co on ze mną robi? Jakiś... Siedzi na mnie. Muszę przeładować broń. Ze skrzynki otwiera.
Dobra, strzelba.
Nie chciałem mordować sam, bo wiesz.
No, mam 18, stać mnie. Rozpołowił się. Nogi mu rozwaliłem, została głowa jeszcze.
Aha.
Nie da się go uderzyć. Okej.
Rzuciłem łapą. Granaty dostałem, lol.
Ja dostałem ammo.
Może jeszcze nie.
Ja już go załatwiłem. Kolejne drzwi. Tam nic? Tam nic. Szkoda.
Nie, tam nic. Lol. Seriously?
Kick.
Spok. Karetka.
No. Muszę balonu.
<laughs> Ludzie nie mają kiedy umierać.
Aha.
<laughs>
Umrzyjcie sobie kiedy indziej. A tu mamy co?
Ja tam nie podchodzę.
Electricity temporarily rerouted to incubation chamber. To activate elevator, please attach reserve battery.
Reserve battery?
Co to jest?
A my to na pewno chcemy włączyć to?
What the hell is it?
No, czemu nie?
Won't know till we find it.
Exp.
Tylko jak to wygląda?
Co?
Ten akumulator.
Na razie musimy dźwignię poruszyć.
Nie da się. Przed chwilą nie mogłem.
Czy ja wszystko muszę robić pierwszy?
Reserve battery 1 activated.
Byłem przed chwilą przy tej samej dźwigni.
25% charged.
We gotta get more?
Zniknąłeś mi.
Damn it.
Stoję obok.
Tak wiesz, podszedłeś do drzwi i nagle zniknąłeś. Trzeba go rozpołowić.
Już.
Nogi mu poszły.
To ja może...
Amunicja. Niedźwiedziówki.
Jak to oczywiście? Też trzeba je otworzyć tym dziadostwem. Eks.
Łapa tu idzie.
Chyba go zabiłem. No, zabiłem go.
O, tu jeszcze łapa jest.
To rzuć. Lol. <laughs> To głupio wygląda. Barki ci się wybiły.
Mhm.
X na drzwiach.
Gdzie jest durny?
Tam jest skarb.
That's hardly practical. We got no choice.
Gdzie jest skarb?
Really? There's no other way up?
Maciu.
Oh well.
Czemu lawa?
Bo ich stać. Co ma na to wskoczyć niby?
No.
Fajnie, że nie mogłem skoczyć, bo ty zeskoczyłeś.
Aha.
Spoko.
Jeden.
Szukaj tej głupiej baterii, ja to mam w dupie.
Nic nie ma. A jest! No. Aha, dobra, spóźniłem się. Jakie głupie.
Teraz ja zeskoczę.
Spoko.
O, teraz to mi przeskoczy.
No.
Buton. Głupia ta winda.
A teraz to się będzie jeszcze kręcić.
O, teraz C, jak cycki. Co jest?
Reserve battery 2 activated.
Pojawił się.
50% charged.
All right, halfway there.
Ty się bij, ja se zwiedzam.
Ta głowa na niego wskoczyła z powrotem.
Właśnie widziałem.
<laughs> O, koniec ammo, super. Ja sprawdzę, ile granatów.
O, amunicja do strzelby.
6 granatów.
Aha, tu się zamknęło. No jednak trzeba... Ej, kolejny.
Co?
Nie chce mi się jakoś z nim walczyć.
Mi też nie.
Jak daremny i tak jest. <clears throat> To lecimy dalej. Nie wiem gdzie, ale lecimy.
Ja biegnę tam, gdzie ty pobiegłeś.
Co tu leży? O, amunicja do strzelby.
Ja mam mało ammo do strzelby, tylko 23 pociski.
Się kupić ten środek. Zgubić się można.
Co? O, amunicja do strzelby.
O, amunicja do pistoletu.
Tam jest wróg.
A tu jest wąż.
Gdzie jest wąż? Wąż, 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 wąż.
Zbić.
Wąż, gdzie wąż? Tu jest wąż. Widzę węża.
O, roślinka.
I przylazł tu. Zaraz.
Super. Ja mam amunicję, muszę coś wyrzucić. Akurat mam jedną bombę.
Czekaj, bo ja go killam.
O.
Zabiłeś go w ogóle?
Ty go zabijesz wcześniej. Ja jeszcze nie mogę jej podnieść. Nie, nie chcę tego.
Tak w to pieprznąłem i się nawet nie rozwaliło. Lol, musiałem to strzelić.
Ile mazi. O, wiem, przeładuję se.
Ammo do pistoletu. Nie chcę tego brać. Po co mi to?
Okej, teraz mogę roślinkę podnieść? A, dziękuję.
Krzak.
Okej. 6 tiktaków.
8. No i co teraz?
Gdzie GPS? Tam jest.
Czemu on mi każe iść tędy? No?
Bo tu jest wyjście. I to się obróci? Obróci się.
Idzie teraz. A teraz tu, o.
O, do C. A tu... A... Słyszę kolejnego już.
O. Jest.
No. Nawet dwóch.
Bo nie mu quickshota ze snajperki.
No, przepuść mnie.
La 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 la. O, jest zdalna bomba. Nie chcę jej. Albo.
Super, znowu nie mam ammo, snajpa.
A, daj mi wstać szybko, chcę zdetonować.
No strzeliłem.
Zabity. Zabity. Zabity.
Bomba! Bomba!
O, granat błyskowy. Kolejny wyszedł. Nie, pieprzcie się.
Oni schodzą na jednego hita ze snajpy, no.
Z tego. Mam stąd wyjść. Tu się idzie, okej. Trudne to pomieszczenie jest.
Bo tam jest dźwignia do ciągania.
To są jakieś worki.
Dźwignia do ciągania.
No to idę do niej.
To idź.
To są jakieś worki.
Z ciałami czy bez?
Nie wiem, o coś tu leży.
Dźwignia. Ciągaj ją.
O, idzie, kolejny po mnie idzie.
Ona tego pragnie. Jak mi przykro.
Dobra. Teraz co? E? G.
O, to ja tam muszę skoczyć.
Ej, on stoi za mną.
Reserve battery 3 activated. 75% charged.
To jest kolejna mina, nie chcę min.
One more left.
<laughs> Już mam dość min.
Ja mam jedną.
Ja mam 0.
Gdzie jestem? A tu.
Tak jak wchodziliśmy.
Ale nie, mi chodzi o wroga.
A.
Zabiję tego.
Dlatego zabiję.
Mam tyle quickshotów.
Jak mnie to obraca.
Aha, wraca tobą. O, bomba.
Jak ja mam się tam dostać?
I co jest? Wlazło mi na twarz.
Nie, nie mam iść do F, mam iść do G.
Na twarz mi wlazło.
A, dobra, już kumam, o co chodzi.
O.
Dobra, już kumam, o co chodzi, to się robi coraz głupsze.
Czemu?
A, bo trzeba zeskoczyć, żeby wskoczyć na inną. To jest D. Tu jest znowu drążek dla ciebie.
No idę tam, powoli, czekam aż ta winda przyjedzie.
Zeskoczę se tu.
Kolejny? Seriously? Dwóch? Seriously?
Obróć się.
I nie mogę skoczyć akurat, bo winda sobie odjechała.
Tu się obróć.
Kto?
O, mówię do windy. I mi odjechała.
Nie, ona ma do mnie przyjechać.
O, przyjechał mi wróg.
Ich tu jest za dużo. Winda! No, o nie ten!
What the Co mnie uderzyło?
O, skacz! Ty, gnido, zakwasił mnie.
Jak mnie bije?
Windzie pały. Głupie nieśmiertelne cioty.
O.
A i później
Kurde, stamina mi się kończy. Skacz. No. Dobra, wreszcie.
Ja mam się do E dostać?
Gdzie ja mam się dostać?
Do G trzeba się dostać.
No wiem, ale gdzie mam skoczyć? O, drążek. Do na D.
O.
Skoczę se. Skrzynki, fajnie. Roślinka. O, jeszcze jedna, fajnie.
Wrogowie.
Co to jest?
Daj mnie do F.
O, 5000 expo!
Do E mnie da. Czy nie dasz mnie do E? No i obróć się teraz na E.
To chyba był tylko jakiś dziwny bonus, wiesz. Nic tu więcej nie ma.
Chyba tylko... Nie, nie kumam tego po prostu.
Ło! To jest jakaś inna winda.
No chyba tylko ty możesz się jakoś tam dostać. Bo ja w ogóle nie mogę. No właśnie jest inna winda, ale ja nie mogę nic zrobić tu.
Jestem przy E. E.
Drążek.
Co to jest? I. A I jest zrobione, ja tam skoczyłem. Fuck.
Masz doskoczyć do E, miałeś zostać na tej windzie. I przeskoczyć do G.
Nie do E.
Do G! Miałeś zostać na tej windzie, tej drugiej, gdzie byłeś.
O Jezu, przypadkiem mi się spadł. Co jest?
I tak sobie będę jeździł. Musisz mi chyba, nie, musisz mi chyba coś potem otworzyć. To jest niemożliwe już.
No to muszę się tam dostać.
Ja się tam nie dostanę.
No bo ty musiałbyś na drążek wskoczyć.
O.
O, jest G. Stój, stój przy tym G. Dobrze. Jestem w G.
Jak mi się nogi wiksują.
Co teraz? O, ammo do strzelby. Tu rozumiem nic.
Ile tych wrogów tam jest.
Co?
Ile wrogów jest. Wszędzie.
Gdzie?
Wszędzie.
No, ich jest tutaj trochę za dużo. O mój Boże. Nie, nie róbcie mi tego.
No, złączyli się.
No. Mamy mały problem.
O.
Naprawdę problem.
Ja się nie pomogę.
<laughs> Musisz tutaj przyjść.
Jak?
Ja nie mogę tego zrobić.
Chyba, że...
Są lasery, one mnie zabijają. Poza tym tu też jest podwójna dźwignia.
No właśnie widzę, ale jakim cudem ja się to mam to dostać?
Wiem. Wskocz na E i z E wskocz na inną dźwignię. Ja tak...
Ale właśnie on mi nie chce przeskoczyć na E. Nie chce to się przekręcić, to się na E przekręca, ale nie na E.
Musisz. Zrób tak, żeby wejść na E. <laughs> To jest głupie.
Ja muszę wysiąść i się zastanowić spokojnie nad tym.
<laughs>
Bo po prostu tak już mi się zaczyna w głowie kręcić.
Weź, tu ich jest coraz więcej.
Dobra.
Rączka się na mnie rzuca nawet. Ej, no kurde, nie trafiłem. Gdzie ta rąka?
Dobra, zastanówmy się. To jest przy D i jedzie...
Rzuciłem ją w laser, już wiem, że nie chcę w niego wchodzić.
No i to jedzie do E.
No i na E wysiądź.
No, znaczy nie jestem... Przyszedł mi wróg. Koniecznie wkurzający.
Ale głupie, głupie to jest.
Zastanów się nad tym. A tu jest to.
Ty jesteś w F? Jesteś we F, tak? A nie mogłeś na E wysiąść.
H. Mam się, nie wiem, do H dostać? Nie.
No, musiałbyś, ale... Jak ty masz wejść do H, jak to jest zamknięte?
Nie wiem, pokazał mi, że mam się dostać jakoś. A mam tym coś strzelić.
Czekaj, E. E jest, E się nie świeci. Do E trzeba się dostać.
No
Tam skąd jesteś, musisz wejść. Na tą windę, która teraz pojechała do mnie.
ale tak nie przeskoczę, to się nie chce kręcić w E, to się kręci w drugą stronę.
Na tą drugą windę musisz wejść.
Ale nie da się, musiałbym na E się dostać. Jakie to jest głupie.
Nie, a co jest pode mną teraz? D.
Jest D.
D się nie kręci. Nie świeci. Czekaj, wskoczę do D.
Ale D to jest drążek.
Wiem, ale czemu to się nie świeci? Co ja tu mam niby zrobić? Tu nic nie było do zrobienia.
Nie, może mam coś strzelić.
Dwa razy to sprawdziłem.
Stanę się na środku.
No tu nic nie ma.
Ja zastanów, wiecie, C, F.
Biegam i klikam A i nic się nie dzieje. Mogę tylko przez tu przeskoczyć.
Podjeżdża coś pod F. Nie, tamta nie chce podjechać pod F.
Na F trzeba iść może, czy nie?
No byliśmy już na F chyba.
Fuck, zła dźwignia.
Właściwie. O, jesteś.
Jestem na tej, gdzie ty jesteś.
Nie wiem, zobaczę co.
Ja też. Może coś tu jest?
Rączka.
No wiem. Walić ją. Tu jest coś zamknięte. Czemu walisz zasłonia czegoś tam?
Myślałem, że to zwykły pistolet.
Aha.
Czekaj, gdzie nam GPS pokazuje?
Nie, znowu to jest ten koleś.
Tu coś pokazuje.
To coś jest nie tak, wiesz?
GPS jest nie taki zły.
Ale tu nic nie ma.
I jestem gdzie?
W dupie.
Jestem na tej wyższej windzie i jadę do I. Czemu jestem na I?
Nie wiem.
I co I?
Ja czekam na tą windę. Tą fajną.
Dobra, dostałem się na tą wyższą windę. Teraz czekam, aż mi przyjedzie. Ona jest...
Czemu?
Bo nie wiem, gdzie się dostałem, chyba że tu mamy się dostać. Nie, mamy się chyba tu dostać.
Jesteś na I.
Trzeba do H jakoś wejść.
Idę chyba.
Tak? To ja skaczę do G.
O, skrzynki.
To ja skaczę do G z powrotem. Idź do I.
O, jest dźwignia.
Tak jest, to ja tam idę do swojej. Taka przy laserach.
Tak.
O, widzę cię, super. Naciś ją.
What the fuck?
No.
Jak mi zaskoczył.
Ja tam wrzuciłem rączkę, także wiesz. Od razu się spaliła.
Okej, jeszcze dwa.
Nie wiem.
A nie, już. I co teraz? Do B.
Teraz tylko zejść na dół.
Tak, do B. Super. To się będzie jeszcze głupiej kręcić pewnie.
Nie, teraz H się otworzy. No co?
Nie, zeskoczył.
Spadł do mnie! Pogięło was chyba. Już mam go niby zabijać? Muszę go zabić, lol.
Poczekaj. Rękę mu roz...
Gin! Gin! O. Zniszczyłem go. Super.
Super.
Unexpected power surge detected.
To było niezamierzone.
Please use elevator for evacuation.
Myślę, że to było zamierzone.
Ja tego nie zamierzałem.
<laughs>
First there's no power, now there's too much?
Ej, drugi przyszedł.
At least the elevator works. We have to find a way to stop this.
To się fiksuje tam.
Ja tam skaczę.
That crane might
Ja chciałem
<laughs>
do the trick.
właśnie, ale jakiś dźwig mamy.
Tam jest dźwignia.
O, gdzie?
Nie wiem. Kopnę tego gościa. Chyba mogę, gdzieś mogłem coś zrobić. Nie wiem gdzie. No i znowu na mnie siedzi.
O.
Ej, kurde, nie ogarnę tego!
<laughs>
Jak trwa to na mnie... Jadnie.
No, a ja właśnie próbowałem to zatrzymać.
Ty chodzisz mu ogarnął. Po prostu ja napieprzałem tą głupią gałką jak głupi. Jak on na mnie siadł? Czemu to jest takie długie?
Nie wiem.
I wyszedł ze mnie mały.
O.
Idę sobie od niego w cholerę.
Uciekaj po prostu. Ja już wiem, gdzie muszę iść biegnąć po tą skrzynię.
No, wiesz, sądziłem, że go...
To po ten hak.
Łapko. Bo już go zrobiłeś.
Spoko.
Lol. Trzeba... Ja jestem obok.
Ty też tu jesteś.
Lol. Wiesz, może tak skaczmy na przykład.
Może byłoby dobrym. What the fuck? Widziałeś to?
Nie.
I'm fresh out of patience, pal.
To było jak w tym, w Star Warsach, po prostu leciałem.
Co ja mam z nim zrobić?
Zabić go?
Czemu?
Nie trafiłem.
Ej, co jest? Nie da się trafić!
Trafiłem, ale co z tego? What the fuck?
Ja też.
O, rozwalony.
Ale to chyba nie o to chodzi.
O, on tutaj przeszkadza.
Dajcie mi przeładować broń.
Chyba chodzi o to właśnie, żeby spaść.
On tak spada powoli, ale już nie będzie nam przeszkadzał. Tu mam kogoś.
Skaczemy w F? Nie, nie da się.
No.
QTE będzie na stówę.
To jest filmik, tu nie ma. A jest.
Tak masz? O!
Jakie wolne.
Ja wyrobiłem. Ja już się wspinam do góry. Co? Co jest?
Fajnie.
What?
Będzie kolejny. O, spacja.
O, dawaj, o, dawaj, dawaj, dawaj. Szybciej! <laughs> Ja.
Pierwsze. O, jeszcze ten.
<laughs> Super.
Przecież go zabiłem.
Lepiej się szybko czołgaj. O, dawaj, maszuj, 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 maszuj.
Tak, jestem szybszy od ciebie.
O, to mi dupę gniecie.
<laughs>
Jump!
A.
Jump, Forest!
Ja zabiło go.
Super. Like a boss, idę.
Ci durne są te sekwencje.
Ale przynajmniej była ta do ogarnięcia. Oby. Chodź, dotknij.
O, dostaliśmy się tu.
Dotknij mojego generatora.
<laughs>
Zobaczysz prącia, jakiego nigdy nie widziałeś.
Szukam skrzynek.
Nie ma skrzynek, wszystko żeśmy zażarli.
Nie może było być. Durna kamera.
Kliknij by po prostu. Kup se ten adapter do pada, będziemy grać na padach.
Mam ten pad, nie potrzebę adaptera, ale jakoś nie chce mi się go podłączyć. <laughs> Nie mam ochoty.
O.
To dużo roboty. Trzeba podpiąć pod USB.
No w sumie.
A jak nie wejdzie za pierwszym, za drugim, może nawet za piątym razem.
No to będzie problem to.
Wszystko jest możliwe.
Będzie problem faktycznie. Chris!
Chris!